Witamy serdecznie producentów owoców jagodowych. Pomimo tego, że jesteśmy w kwaterze Borówkowej Factory, w Borówce, to temat dzisiejszego filmu brzmi zarządzanie pozostałościami środków ochrony roślin w owocach jagodowych.
Środków ochrony roślin.
Temat istotny w tym sezonie z tego względu, że wielu producentów spotkało się w tym właśnie roku, w tym sezonie z bardziej większymi wymaganiami odbiorców owoców pod kątem właśnie poziomu pozostałości. Pierwsze wrażenie to było zaskoczenie, później pytanie, co z tym, czy można coś z tym zrobić. I akurat tak dobrze się składa, że dzisiejsza przedstawicielka firmy Bayer, która jest ze mną,
Dzień dobry Państwu.
e, przedstawi Państwu nowy produkt firmy, nad którym firma Bayer pracowała dobrych kilka lat, zbierając dużo, dużą ilość danych w różnych krajach. Akurat dane były opracowane na bazie truskawki, też innych gatunków i stworzyła pewien produkt, który pozwala przewidzieć to, co znajdzie się w owocach po wykonaniu zabiegu.
E, tak pokrótce, rzeczywiście. Jest to model matematyczny, który przelicza nam poziom pozostałości, czyli w momencie, w którym wpisujemy nasz program ochrony, który był zastosowany, to system przeliczy nam, jaki będzie poziom pozostałości w danym, wybranym przez nas dniu w owocach. System nie tylko korzysta z danych historycznych, ale tutaj ta sztuczna inteligencja, która tak, ma oczywiście dużo danych historycznych, korzysta również z innych, posiłkuje się również danymi, które mają wpływ, innymi danymi, które mają wpływ na rozpad substancji aktywnych środków ochrony roślin, a chociażby zaciąga dane pogodowe. Dlatego też bardzo ważne jest, aby podczas <clears throat> tworzenia pola w, w tym programie dobrze wpisywać, odpowiednio oznaczać miejsca, w których prowadzimy plantację, bo to też rzutuje na jakość wyników, które otrzymujemy właśnie w tej, w tej aplikacji.
Tak, to był pierwszy sezon, kiedy klienci waszej firmy mogli, mogli poznać tą aplikację, mogli zakupić licencję do korzystania. Czy odpowiedź klientów po użytkowaniu była pozytywna, czy też mniej pozytywna?
Tak, rzeczywiście okazuje się, że, że ResiYou, bo tak nazywa się ten produkt, działa, jest pomocny.
Jest, jest łatwy w obsłudze i spotkał się z dobrym odbiorem przez użytkowników. To, co bardzo ważne, to, to jest to produkt, który nie tylko przelicza nam ten poziom substancji, pokazuje nam, jak, jaki ten wynik będzie i robi to w czasie rzeczywistym, czyli nie musimy czekać na, na wyniki z laboratorium, które no chyba w, naj, w najkrótszym czasie na wyniki czekamy około dwudziestu czterech godzin, to takie minimum. Tu mamy wyniki właściwie w, po minucie od, od kliknięcia przycisku generuj wynik. To jeszcze jest to właśnie taki system, który pomaga nam planować pewne zabiegi, bo nie tylko pokazuje nam stan rzeczy dotyczący zabiegów, które wykonaliśmy, ale pozwala również na, na tworzenie tak zwanych symulacji, czyli w sytuacji, w której mamy pewien problem, na przykład niedługo przed zbiorami, mamy jakiegoś szkodnika trudnego do zwalczenia, który będzie wymagał zastosowania jakiegoś środku, czy też jakąś chorobę, i zastanawiamy się, czy użyć środka A, B czy C i co będzie wtedy, jaki poziom pozostałości po tych środkach nam pozostanie. System przewiduje też taką sytuację, w której tworzymy sobie pewnego rodzaju scenariusze i te scenariusze porównujemy. Także myślę, że to też jest coś, co, coś, co może na pewno pomóc w takim świadomym planowaniu programu ochrony
W ogóle to był sezon, sezon ciekawy. Wiem też, niektórzy, jeden z klientów wykorzystał informacje z aplikacji ResiYou do tego, żeby prowadzić negocjacje handlowe. Dokładnie chodziło o odrzucenie reklamacji jednego z dużych odbiorców. I dzięki temu, że miał informację, jak ta substancja powinna była się rozkładać, a analiza chemiczna, którą otrzymał, odbiegała od tego i w ogóle odbiegała od oczekiwań
odbiorców.
odbiorcy. Okazało się, że wkradł się błąd w raporcie otrzymanym z laboratorium. No i dzięki temu miał podstawę do poproszenia o wykonanie ponownej, ponownej analizy i wszystko wróciło do normy, cała współpraca. Więc takie proste narzędzie okazuje się, że bardzo ważnym narzędziem w prowadzeniu sprzedaży.
Tak. Użytkowanie ResiYou dało temu klientowi pewność, że jego owoce są bezpieczne i spełniają naprawdę te wyniki, spełniają te oczekiwania tego odbiorcy.
Te oczekiwania. Cóż, nie pozostaje nic innego, jak zaprosić uczestników projektu Borówkowe Factory, Malinowe Factory na wasze stoisko, żeby mogli na modelu sobie poćwiczyć, przećwiczyć, zobaczyć, z którego będzie można skorzystać, skorzystać w czasie naszych finałów.
Dokładnie. Serdecznie zapraszamy. Będzie nam bardzo miło, jeśli pojawią się jakieś pytania. Będzie, na, będzie nas tutaj kilka osób z, z firmy, także serdecznie zapraszamy.